Myślę, że to już od paru lat robimy te zajęcia w ten sposób. Dobieramy ćwiczenia, żeby każdy z nich miał jakiś element równowagi, zachwianej równowagi. Dyscyplina, która wymaga pewnej koncentracji i dyscyplina, która wymaga ćwiczeń takich w zachwianej równowadze, balansu, ćwiczeń na piłkach, na poduszkach z gumami. Robimy to w formie takich ćwiczeń propriocepcji, czyli przewodzenia bodźca z mięśnia do układu nerwowego odwrotnie, czyli to, co zawodnikowi jest bardzo potrzebne. Nie pracujemy tu nad siłą, nad wytrzymałością. Generalnie celem obozu jest jakby pokazanie, tu niczego się specjalnie nie wzmocnimy, żadnej cechy motorycznej za bardzo nie rozwiniemy, natomiast chcemy im uzmysłowić i pokazać jakieś elementy, które w przyszłości mogą sobie zastosować w treningu, obojętnie gdzie się znajdą, prawda? Wykorzystując te przybory, które tutaj mamy. I tak już od kilku lat ten element zachwianej równowagi, ten akcent treningowy jest jak najbardziej tutaj wplatany. Także widać było, sami żeście mogli obserwować, że wydawałoby się, że nie są to ćwiczenia jakieś bardzo mocne, a jednak te głębokie mięśnie, które stabilizują czy obręcze barkowe, czy miednicę, czy kręgosłup, są jakby wykorzystane bardzo mocno. Jest to fajne, bo obudowują sobie aparat więzadłowo-ścięgnisty, że tak powiem, od środka, przez co nigdy urazu nie wykluczymy, ale na pewno zmniejszymy ryzyko tego urazu.